Przez 25 lat transformacji dom Rothschildów sprywatyzował Polskę, doprowadzając do przejęcia banków i największych spółek. Dziś bankierzy przejmują gazociągi oraz doradzają ministrom i MSZ. Kiedy rozmawiam z ludźmi na temat potęgi rodu Rothschildów, pierwszą reakcją jest zazwyczaj uśmiech pobłażania. Jeżeli mam pod ręką dostęp do internetu, by przytoczyć parę źródeł, pobłażanie zmienia się w niedowierzanie, by w efekcie doprowadzić do oburzenia. O Rothschildach napisano już wiele, najczęściej teksty skupiają się na historii rodziny, na ich dojściu do potęgi w XIX wieku, historii bitwy pod Waterloo i kontroli nad systemem bankowym. O dzisiejszych wpływach tej rodziny możemy znaleźć wiele. Najczęściej są to teksty oparte na wątpliwych źródłach, bardzo często bardziej ośmieszające niż uwiarygadniające teorie spiskowe. Czasem myślę, że te teksty pojawiają się specjalnie, by odwrócić uwagę od rzeczywistego stanu rzeczy. Jak wyglądają dzisiejsze wpływy tej rodziny w Polsce? Przedstawię poniżej kilka faktów. Firma Rothschild Polska została zarejestrowana w KRS w 2001 roku. Na jej czele stoi obecnie pan Jacek Chwedoruk. Według mnie to jedna z najpotężniejszych osobistości w naszym kraju. Rothschild Polska specjalizuje się w fuzjach i przejęciach przedsiębiorstw. Jest to bardzo istotna dziedzina gospodarki. Każda większa fuzja bądź przejęcie musi zostać zaakceptowane przez Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Fuzje stanowią główną drogę do tworzenia międzynarodowych korporacji. Pojedyncza firma, rozwijając się naturalnie, zmuszona jest do konkurencji na rynku, która utrudnia ponadnormatywny rozwój. Najwięksi giganci na rynku finansowym powstali właśnie dzięki fuzjom i przejęciom. Ci, którzy odpowiadają za fuzję, decydują o kształcie gospodarki w znacznie większym stopniu niż prezesi wielkich firm czy nawet premier. W Polsce jest niewiele firm, które zajmując się fuzjami mają na tyle silną pozycję, by rzeczywiście liczyć się na rynku. W rzeczywistości liczy się kilka. Rothschild, Nomura, Goldman Sachs oraz ING to te najistotniejsze. Przy sprzedaży Polkomtela nie udało się nawet znaleźć 13 firm, które spełniłyby wymagane kryteria. Rothschild jest najsilniejszym graczem na naszym rynku, wystarczy wymienić tu kilku jej polskich klientów, by zrozumieć jej rolę.
Wiele osób może zaprotestować, bycie doradcą nie oznacza przecież kontroli. Czy aby faktycznie tak jest, kiedy firma potrzebuje doradcy, kiedy sobie nie radzi? Bardzo często przyznanie kredytów umożliwiających uratowanie firmy jest uzależnione od zaakceptowania odpowiednich doradców. Nie dotyczy to jedynie firm. Polska, by zrolować długi z PRL-u, musiała stosować się do rad doradców z Międzynarodowego Funduszu Walutowego. W biznesie ten schemat jest podobny. Grupa kapitałowa może udzielić kredytu na preferencyjnych warunkach z zastrzeżeniem, że obowiązują one do momentu stosowania się do rad wyznaczonej firmy. Rodzina Rothschildów jest zaangażowana we wiele przedsięwzięć na całym świecie. Chociaż najczęściej nie są oni oficjalnymi właścicielami danego przedsiębiorstwa, to oni sprawują w nich realną władzę. Świetnym przykładem może być korporacja Vivendi. Andrzej Olechowski był członkiem Rady Nadzorczej polskiego oddziału tej firmy. Mówię o tym, by zwrócić uwagę, z której strony politycznej należy szukać powiązań rodziny Rothschildów w Polsce. Ta korporacja powstała za czasów Napoleona III, a jej największym prywatnym udziałowcem był James Rothschild. Do dzisiaj to właśnie Rothschildowie stanowią doradców tej korporacji. Niestety nie udało mi się dotrzeć do rzeczywistej struktury udziałowców, w szczególności, że obecnie najczęściej nazwiska są pochowane za szyldami grup kapitałowych. Ktoś może stwierdzić, że to dobrze, że najpotężniejsza rodzina bankierów na świecie ma tak duże wpływy w Polsce. W szczególności spodziewam się takiej reakcji ze strony liberałów. W końcu kapitał ma narodowość. W przypadku Rothschildów to stwierdzenie faktycznie zawiera ziarno prawdy, a liczy się zysk. Warto sobie jednak zadać pytanie, czy faktycznie zysk jest tak istotny dla kogoś, kto posiada już tak wiele. Pieniądze nie są przecież celem, a tylko środkiem do ich realizacji. Jakie cele kierują rodziną Rothschildów? Nasi politycy nie tylko przy pomocy ludzi finansjery wywołali hiperinflację na początku lat 90., zastopowali wzrost wynagrodzeń, sprzedali i zniszczyli polskie firmy, ale oddali kontrolę nad gospodarką w ręce rodziny Rothschild. Wojciech Błasiak, poseł na Sejm w latach 1993-1997, tak to relacjonuje. Ukrywanie i maskowanie rzeczywistych celów było regułą procesów szokowej transformacji w polskiej gospodarce i tak w sektorze bankowym rzeczywistym celem przekształceń od początku transformacji było przejęcie polskiego systemu bankowego w drodze jego prywatyzacji przez zagraniczny kapitał finansowy krajów Zachodu. Cel ten nigdy nie był ujawniony. Dowód na jego istnienie odnalazłem w przygotowanym dla Ministerstwa Finansów przez firmę N.M. Rothschild & Sons Limited oraz Access Limited.
Raport końcowy z maja 1995 roku. Rozumiemy, piszą jego autorzy, że najważniejszym celem ministerstwa jest wypracowanie wiarygodnej strategii prywatyzacji banków, która pozwoliłaby na ich prywatyzację przed końcem 1996 roku. W ten sposób ministerstwo wywiązałoby się z międzynarodowych zobowiązań wynikających z umowy z krajami ofiarodawcami 600 milionów dolarów na Polski Fundusz Prywatyzacji Banków. Około 430 milionów dolarów z tej kwoty stanowiłaby darowizna, a pozostałe 170 milionów dolarów to preferencyjna pożyczka rządu japońskiego. Fakt istnienia takiego funduszu, który był międzynarodową łapówką, a także podjętych zobowiązań, był ukrywany przed polskim parlamentem. W latach 1993-97 jako poseł na Sejm, a przy tym członek Komisji Budżetowej i Finansów Publicznych i okresowo wiceprzewodniczący Komisji Przekształceń Własnościowych, nie miał o tym pojęcia. Również więc w wypadku prywatyzacji sektora bankowego mieliśmy do czynienia z taką samą ponadpartyjną logiką działania, gdyż choć strategię opracowano dla rządu postkomunistycznego, to prywatyzację przeprowadził już rząd postsolidarnościowy Buzka, wyprzedając w ręce zagranicznego kapitału bankowego ostatecznie blisko 75% aktywów finansowych krajowej bankowości. Proszę zwrócić uwagę na podstawowy fakt. Zebrali ponad 600 milionów dolarów i wykupili za nie banki oraz zbudowali system finansowy na wzór, jaki nakazała finansjera. Pan Buzek jako figurant, który dostał posadę w Unii Europejskiej, tam trafia się w nagrodę za wykonaną usługę na rzecz międzynarodowej finansjery. Unia jest ich tworem. Proces globalizacji przyspiesza w tempie geometrycznym, co sprawia, że być może za naszego życia staniemy się świadkami jego końca. Jaki jest ostateczny cel globalizacji? Globalizacja to nieustający proces, w którym na rynkach finansowych mniejsze podmioty są pochłaniane przez większe. To kolejne fuzje i przejęcia, które w ostatnich latach obserwujemy nagminnie we wszystkich sektorach gospodarki. Fuzje i przejęcia dokonywane są dobrowolnie na zasadach partnerskich, kiedy to mniejszy uczestnik rynku ustępuje miejsca większemu, odsprzedając swoje udziały. Przykładem może być fuzja, do jakiej doszło w 2012 roku, kiedy to największy gracz na rynku, rodzina Rothschild, przejęła część inwestycyjną od rodziny Rockefeller. Kolejną formą przejęć są tak zwane wrogie przejęcia. Wrogie przejęcie jest to proces uzyskania kontroli nad spółką poprzez nabycie jej akcji w liczbie wystarczającej do kontroli i zarządzania nią, który to proces nie uzyskał akceptacji kierownictwa spółki przejmowanej i spotkał się z opozycją zarządu lub rady nadzorczej na którymkolwiek etapie. W tym celu nabycia kontroli najeźdźca może wykorzystać różnorodne formy nabycia akcji.
Zwykłe zakupy sesyjne, transakcje pakietowe, wezwania do sprzedaży akcji, uzyskanie pełnomocnictwa. Zdumiewający jest fakt, że dziennikarze zapraszają prezesa banku Rothschild Polska S.A., specjalizującego się w fuzjach i przejęciach, do tego, aby wyjaśnić, jak polscy przedsiębiorcy mają się bronić przed wrogim przejęciem. Można by to porównać do zaproszenia do kurnika wilka w roli eksperta, aby wytłumaczył kurom, jak bronić się przed niespodziewanym napadem drapieżcy. Niewątpliwie wilk jako ekspert ma bardzo duże kompetencje i wiedzę, ale czy można wierzyć w jego dobre intencje? Czy przypadkiem fuzja dwóch polskich kopalni nie pokrzyżowała czyjeś plany? Czy może znalazłby się lepszy partner dla polskiej spółki węglowej, czy może jakiś zagraniczny fundusz zarekomendowany przez spółkę Rothschild Polska S.A.? Dlaczego nie podoba się fuzja, dzięki której kopalnie pozostają w polskich rękach? Szef Rothschild Polska przekonuje, że powstaną banki o niejednolitym akcjonariacie, tym bardziej, że w Polsce istnieje bardzo dużo banków z małym udziałem w rynku. Oprócz banków spółdzielczych nie ma banków regionalnych, co właściwie to oznacza, że każdy z każdym konkuruje i to głównie w dużych miastach. Konkurencja jest ogromna, mówi Jacek Fedoruk. Jego zdaniem każdy z banków, począwszy od początku drugiej dziesiątki, może zostać połączony z konkurentem. W każdej transakcji może ustalić, kto i kiedy przejmie kontrolę nad bankiem, twierdzi Jacek Chwedoruk. Banki, które mogą powstać z połączenia dwóch instytucji, będą za kilka lat miały jednego właściciela. Wymuszą to nowe regulacje przygotowane przez Europejski Komitet Bazylejski, które nie tylko zmuszą banki do zwiększenia kapitałów, ale także zmienią zasadę ich liczenia. Po wejściu w życie nowych regulacji inwestor, który będzie miał na przykład 60% akcji banku, będzie musiał zarezerwować 100% kapitału w swoim bilansie, a nie 60%, tłumaczy prezes Rothschild Polska. To doprowadzi do tego, że inwestorzy będą dążyć do tego, by mieć 100% akcji banków albo sprzedaż wszystko. Nowe regulacje Komitetu Bazylejskiego mają wejść w życie w 2019 roku. W 2008 roku z oficjalną wizytą na Ukrainie przebywał minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej Radosław Sikorski. Ministrowi Sikorskiemu towarzyszyła grupa przedsiębiorców reprezentujących największe polskie firmy. Grupie towarzyszyli doradcy z banku Rothschild Polska S.A. Informacja na temat spotkania oraz poruszanych tematów znajduje się na stronie ambasady polskiej w Kijowie. O giełdowej spółce z Poznania zrobiło się głośno rok temu, gdy ujawniono, że jako pierwsza dokonała transakcji zakupu na polskiej giełdzie gazu. Dziś 47% transakcji na polskiej giełdzie gazu przypada na Duon. Duon kontroluje wehikuł inwestycyjny brytyjskiej gałęzi Rothschildów, RIT Capital Partners, tej znanej od stuleci rodziny nikomu na świecie nie trzeba przedstawiać.
Duon sprowadza gaz przede wszystkim z Kaliningradu, gdzie ma własną fabrykę LNG. Importuje go też interkonektorami z Czech i Niemiec, a nawet eksportuje na Ukrainę. Ostatnio firma dokonała pierwszego importu gazu z terminalu w Antwerpii. Przede wszystkim odkąd stery w rodzinnym imperium przejął 40-letni Nate Rothschild, to surowce i energetyka stały się głównym celem inwestycyjnym rodziny, który majątek szacuje się na miliardy funtów. Oprócz RIT Capital Partners czy udziału w gigancie surowcowym Glencore, jednym z bardziej znanych funduszy Rothschildów jest Atticus Capital oraz fundusz Villar. Dziś Genel Energy jest jednym z największych producentów gazu i ropy w Kurdystanie, a jej wartość szacuje się na 5 miliardów dolarów. Jeśli chodzi o Duon, oczywiście nie ma on takiego znaczenia jak Glen Energy dla Rothschildów, ale raczej na tej inwestycji nie stracą. Nie trudno jest się domyśleć, kto zarządza funduszem, który nabył akcje PKP. Na liście dyrektorów znajdują się sami byli pracownicy banków i funduszy inwestycyjnych należących do rodziny Rothschild. Lista dyrektorów oraz ich byłych pracodawców w linku na dole ekranu. Czas globalnego kryzysu to prawdziwe Eldorado na rynku fuzji i wrogich przejęć. Zgodnie z powiedzeniem, w mętnej wodzie najłatwiej łowić ryby. Globalizacja daje bankierom możliwości do zmonopolizowania rynków finansowych i surowcowych. Obydwa rynki są już niemal całkowicie kontrolowane przez klan rodziny Rothschild. Dzięki bliskim kontaktom z europejskimi i amerykańskimi politykami oraz rosyjskimi oligarchami, rodzina Rothschild przejmuje strategiczne spółki, koncerny surowcowe oraz złoża surowców na całym świecie, także w Polsce.